Witam was z tej strony Sabal w pierwszym odcinku z serii pojedynkowania ze Zduniem, Jędrzejem oraz sanekputin, chyba tak się jego nick wymawia, wybaczcie, nie znam tych youtuberów z oficjalów, bo ja się z nimi nawet nie koleguję, ani tam się jakimiś rzeczami nie stykamy, ani nie mamy relacji doustnych, więc no niestety mogę się tam jakoś pomylić. Moi drodzy, zgodziłem się na ten pojedynek z racji tego, że i tak nie mam co robić. Tymczasowy serwer powoli jest zamykany, coraz nudniej się robi, coraz ciężej jest, to mówię, jakaś odskocznia by się przydała. No moi drodzy, i powiem wam, jakie są mniej więcej zasady tego pojedynku. Najpierw powiem wam te początkowe, a w kolejnych odcinkach, gdzie będziemy dochodzić do pewnych rzeczy, powiem wam ich więcej, żeby ten początek nie trwał 2 minuty, bo chcemy przejść do tego, co jest najważniejsze, czyli do odcinka. Więc tak, każdy zaczyna mając 5 won, 15 pedeków i 15 godzin na przygotowanie postaci, czyli jeżeli przykładowo ja mam wylew i moja postać będzie miała 15 level i 15 godzin grałem, to taką postacią muszę się walić z innymi. Drugi najważniejsza zasada to jest pojedynek magów, czyli postać musi mieć wymaksowanego inta. Może być nawet wojownik body, może być to nawet i Dagger, ale w sumie ja wybrałem BM-a z racji tego, że dawno tym nie grałem, nie pamiętam kiedy w sumie ostatnio grałem całą klasą magiczną, bardziej bym sobie przypomniał, kiedy mój stary nie był najebany, niż to, że ja grałem Archerem, Daggerem albo jakąś inną klasą oprócz wojownika body, <laughs> nie pamiętam po prostu, więc powiedziałem a czemu nie? No i za te 5 bonów muszę sobie eko ustawić. W item shopie mogę kupić jedynie PD i rękawice. Nie mogę podnosić nie swoich itemów. No i w sumie to tyle. Mogę jakieś rzeczy sprzedawać na shopie, chociaż nie widzę sensu. Jeżeli coś bym dobrego wydropił, no co ja na tym levelu mogę wydropić? Nawet jakbym miał level 75 i tak tego nikt nie kupi, bo nie będzie miało to bonusów. No i nie można żebrać itemów i yang. Już mnie ta zasada zabolała, bo to praktycznie większość mojej serii na tymczasowym serwerze, gdzie może nie żebram, ale robię głupie rzeczy, które są jednym i tym samym, chociaż 15 godzin złomu zbierać nie będę. Więc zaczynajmy, przejdźmy do odcinka, żeby nie przedłużać tego wstępu. Jak wspomniałem wcześniej, wybrałem BMA, a jako że poczułam się gigaczadem i ta morda niejedną już wyrwała, no musiałem ustawić taki właśnie nick. Przyłożyłem sobie itemki z innej postaci do serii, które dostałem od Zdunia, czyli 15 pedeków, 5 won i kupiłem sobie VIPa. No i ruszyłem do handlarzy na rynek, żeby sobie kupić jakieś startowe EQ lub nawet i endgame'owe, które będę miał do końca mojej gierki. A jako że jestem idiotą, parę godzin przed rozpoczęciem tej właśnie serii zrobiłem sobie streama z widzami, no i przeglądałem sobie ryneczek Polanda, długo tam nie grałem, żeby sobie ustalić ceny, jakie itemy do tej serii sobie kupimy, żeby wyszło jak najlepiej. No i dziwnym, naprawdę dziwnym trafem, jakiś spierdoks wszystkie te itemy, które miałem wypisane na karteczce A4, po pół godzinie mi je wykupił. Naprawdę no dziwnym trafem. Dobra, powiedziałem, walić to, ja sobie poradzę, więc tak wyglądały moje zakupy. Kupiłem FMS-a plus 9 16 na umki za 2 wony z kadekami pod PvP. Złote buty z bonusem 1500 HP za 35 kk. Krwawy hełm plus 9 za 38. Perłową bransoletę 1500 HP za 50 kk. Perłowy naszyjnik 1500 HP za 65 HK. No i tu powoli zbliżamy się do mojego wylewu, bo jeszcze nie mam tarczy, zbroi i kolców, nie mówiąc o wierzchowcu, a zostało mi tylko 100 kk. Dlatego kupiłem zbrojkę 1 KPZ za 2 miliony, ale co do zbroi to mam pewien chytry plan, o który zdradzę w następnym odcinku, żeby nie spoilerować. Dałem 30 kk za bojową plus 9, za Bengala 33 kk, no i kupiłem Ebo plus 7 za 12 kk. Reszta kasy później mi się przyda na jakieś poty i inne pierdoły. Patrząc na to eku, co kupiłem, moja reakcja mogła być tylko jedna. Ja pierdolę, jak ja tej gry kurwa nienawidzę! W międzyczasie skapłem się, że za wolno biegam i wróciłem się po zieloną i fioletową miksturę. Zapłaciłem około 2 lub 3 miliony, tego już akurat nie pamiętam. Czym prędzej aktywowałem fioletową i zieloną miksturę, bądź co bądź bardzo drogą, no i po 30 sekundach się wyjebałem. Wbijając trochę większy level na tygrysach, myśląc, że tarcza plus 9 oraz hełm plus 9 mnie trochę bardziej ochronią, poszedłem do lochu małp, no i tam również dostałem srogi wpierdol. By zabić swoją chwilową depresję, postanowiłem zobaczyć, co u mojego rywala największego słychać. No i zobaczyłem tą piękną, wręcz świetną ankietę, do której serdecznie was zapraszam oczywiście. Musimy wspierać polskich youtuberów. Ale spokojnie, GigaChat nie może tak się łatwo poddać. Poszedłem sobie na tak zwaną polankę, no i wbiłem 18 level. Pora na resetowanie pierwszego skilla, żeby wbić go na M. Pierwszy skill, jaki pójdzie do resetu i będę go wbijał na M, będzie to ognisty duch, z racji tego, że strasznie ułatwia ekspienie. Przy okazji to musi być postać pod PvP, więc nie wiem, czy będę mroczną ochronę wbijał. Moim planem to jest tak: ognisty duch, sferka, No i być może ochronka jako trzecia, ale nie wiem, jaki level uda mi się wbić w ciągu 15 godzin, więc póki co te dwa skille jak ognisty duch i sferka są najbardziej mi potrzebne, bo największy damage robią i największe wtedy będę miał szansę na zrobienie czegokolwiek. Przy okazji miałem pierwszą próbę, jeżeli chodzi o zbrojkę na plus 7 na level 18, niestety mi to nie wypaliło i trochę kasy na żółcie niedźwiedzia mi poszły. Walić to, zostawiłem sobie zbrojkę plus 6, żeby tylko mieć trochę więcej defa na tej polance w M2. Nowa zbrojka sprawiła, że dostałem trochę większych jaj i postanowiłem drugi raz spróbować w lochu łatwym małp. No niestety troszkę mi to nie wyszło, bo dostałem znowu wjebane, ale dłużej trochę postałem te 3 sekundy, to chyba się liczy, nie? <laughs> Na polance udało mi się wbić 21 level i trochę nudno się zrobiło, trochę chciałem to przyspieszyć, no to ruszyłem na pustynię, na spot Junio, gdyż uważałem, że tam jest chyba najlepszy spot. Tak mi się przynajmniej wydaje, że tam najwięcej jest mobków i najlepiej się expi na tym właśnie levelu. A jak na tym spocie? <laughs> Szkoda strzępić ryja.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
No i to jest właśnie największy problem Sury BM, jako że jest to postać magiczna, nic w siłę nie ładowałem i same hity tej postaci są po prostu żałosne. Dlatego odłożyłem to do dnia jutrzejszego, żeby sobie trochę porozmyślać, co dalej robić, gdzie naekspić ten magiczny level 25 i wyższy. Wziąłem sobie wszystkie mapki M2, no i tak sobie pomyślałem, jakie spoty są największe. Jeżeli chodzi o polankę, to na pewno w Junio, ale to są moby trochę słabsze, bardziej na level 18, 20, to jest za słabo, ja wolę bardziej generały i te łuczniki, więc wybrałem po prostu Shinso, gdyż jest to chyba najlepszy spot dostępny w Metinie. No i jak powiedział, tak zrobił, spędziłem tu blisko godzinę, ale level 25 ładnie dobiłem. I trochę mnie to znudziło, postanowiłem trochę polepszyć swój ekwipunek, kupić coś na mistyki i spróbować swojego szczęścia w Dolinie na Ezotach. To jest to stary serwer, jeżeli chodzi o Polanda, więc raczej botów tam nie będzie, bo nie da się już na tym zarobić, tak przynajmniej mi się wydaje, ale sprawdzimy to wszystko, przejdźmy do M1. Myślałem, że uda mi się kupić więcej itemów, ale niestety kupiłem jedynie krwawy hełm na mistyki, no i jakieś kolce pod inta, żeby mój trochę duszek więcej bił. Szkoda, myślałem, że tych itemów będzie więcej, nawet nie to, że nie mam yangów, ale po prostu tych itemów było parę Więcej jest na zwierzęta albo na jakieś tam rzeczy, na które jeszcze nawet levelu nie mam, jak na przykład nieumarłe, co mnie na ten czas to nie obchodzi, a miałem taki plan, żeby potem pójść sobie do świątyni. No niestety nie wypaliło, ale coś na to poradzimy. No i to, co mnie najbardziej boli na tych wszystkich postaciach z małym levelem, to ta zasrana szybkość ruchu. No zobaczcie, jaki to jest ślimak zasrany. Zanim ja tam dojadę do tych ezotów, to ja obiad sobie zdążę zrobić, nie wiem, placki usmażyć, kotleta odgrzać, cokolwiek innego. Dlatego, moi drodzy, wyszedłem z przekonania, że też musicie odczuć ten ból i przygotowałem dla was 35 ciekawostek, które na pewno macie w dupie, ale chciałbym, żebyście zobaczyli całą podróż od środka doliny do Ezotu, więc miłego słuchania oraz oglądania. Ziemia jest jedyną planetą w naszym Układzie Słonecznym, której nazwa nie pochodzi od imienia Boga. W Chinach zakazane jest przytulanie drzew. Ludzkie oczy nie zmieniają swojego rozmiaru od urodzenia. Kichnięcie podróżuje z prędkością około 44 metrów na sekundę. Rakiety do tenisa były kiedyś wykonywane z krowich i owczych jelit. W Singapurze zabronione jest żucie gumy. Liczba rozmaitych form życia, które zasiedlają się na ludzkiej skórze, przekracza liczbę ludzi żyjących na Ziemi. Leonardo da Vinci potrafił malować jedną ręką i jednocześnie pisać drugą. Trzy najbogatsze rodziny na świecie mają w sumie więcej środków i zasobów niż 48 najbiedniejszych krajów łącznie. Woda kokosowa może być stosowana jako osocze krwi. W trakcie oddychania żebra poruszają rocznie 5 milionów razy. Przeciętny czterolatek zadaje ponad 400 pytań dziennie. Ostatnie słowa malarza Vincenta van Gogha: smutek będzie trwał wiecznie. 2 września to Międzynarodowy Dzień Lodów o smaku borówki. Widelec pojawił się we Włoszech wcześniej niż w jakimkolwiek innym kraju ze względu na makaron. Cesarz Japonii jest jedynym władcą na świecie sprawującym władzę pod tym tytułem. Zjednoczone Emiraty Arabskie mają największą przewagę mężczyzn nad kobietami w społeczeństwie, precyzując, 219 mężczyzn przypada na 100 kobiet. To nieźle tam mają, a każdy ma tam pewnie po 8 żon. Prawdziwa maślanka nie zawiera mleka. George Washington w swoim ogrodzie hodował konopie. Szminki mogą zawierać rybie łuski. Od 1945 roku wszystkie brytyjskie czołgi są wyposażone w zestaw do parzenia herbaty. W Wielkiej Brytanii 1 na 10 par jest etnicznie zróżnicowana. If you know what I mean, ma się rozumieć.
Ostatni człowiek, który chodził po Księżycu, obiecał swojej córce, że zostawi na powierzchni ziemskiego satelity jej inicjały i zrobił to. TDC pozostaną na Księżycu przez następne dziesiątki tysięcy lat. Najwięcej rozmów telefonicznych rejestrowanych jest zawsze w dzień matki. Dzieci rodzą się w przewidywanym terminie tylko w 4% przypadków. Ludzie, którzy pracują więcej niż 17 godzin dziennie, mają o 67% większą szansę na atak serca niż ci, którzy pracują tylko 8 godzin dziennie. A ci, co grają w Metina, to pewnie zawału mają codziennie przy ulepszaniu kowala. Żeby wejść na wieżę Eiffla, trzeba pokonać 1710 stopni. Wieża Eiffla została w 1967 roku czasowo przeniesiona do Kanady. Wszystkie zegarki w filmie Pulp Fiction są ustawione na 4:20. Tylko 15% Sahary pokryte jest piaskiem. No i zostały mi jeszcze trzy ciekawostki, ale na pewno was to kompletnie nie interesuje. A jeżeli chodzi o ekspienie, jak mi szło? Sami zobaczcie. No i od założenia postaci minęło dokładnie 2 godziny 40 parę minut. No i na ten moment zakończymy pierwszą część, bo ja nie chcę robić odcinków plus 20. Podzielę to na parę części i ten ostatni odcinek to będzie odcinek, gdzie będziemy się pojedynkować z innymi youtuberami. Kiedy to nastąpi, nie wiem. Tak jeden odcinek na tydzień raczej wrzucę. Jeżeli wam się film spodobał, dajcie łapkę w górę. Jeżeli nie, no to nie. No i mam nadzieję, że taki typ materiału w inny sposób edytowany wam się jak najbardziej spodobał. Dzięki na razie i do widzenia.